<laughs> Jak za światów. <laughs> A, <laughs> nie, nie czuję, że to wyrok. Ale nasz Bóg jest dobry, amen. Czy możemy na to powiedzieć amen? Tak z serca. Może nie doświadczyłeś w ubiegłym tygodniu aż tak spektakularnego wyratowania, ale Bóg jest z nami cały czas. Cały czas. I dzisiaj chciałabym mówić o Duchu Świętym. Pewnie sobie pomyślisz teraz, ile to już kazań <laughs> o Duchu Świętym, ile razy słyszałem, jak On działa, kim jest, co robi, po co jest tutaj na ziemi. Ale nie wiem, czy wiesz, że wiedzieć coś, a żyć według, według tego to są dwie różne sfery. W wielu dziedzinach naszego życia wiemy wiele, posiadamy wiedzę, ale nie zawsze tą wiedzę udaje nam się połączyć z praktyką. I czasami mówię, że jestem chrześcijaninem, a żyję, jakbym był niewolnikiem. Znacie takie sytuacje, nawet w swoim życiu, bo nie zawsze we ze wszystkiego, we wszystkim jesteśmy wolni. I chcę mówić o Duchu Świętym, bo bez Ducha Świętego, zaraz powiem, co bez Ducha Świętego. E- Niedawno zaczęłam studia w Stołecznym Instytucie Biblijnym i na jednym z wykładów e, usłyszałam słowa, które mnie poruszyły. To nie są słowa z Pisma Świętego, ale słowa, które me, muszę przeczytać, bo nie zapamiętałam. Metropolita Ignacjos czwarty z Laodycei, jakbyś Tomku mógł wyświetlić, wygłosił czy powiedział podczas zjazdu ekumenicznego w Uppsali w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Ten metropolita to duchowny prawosławny, ale słowa, które wypowiedział o Duchu Świętym, dotknęły mnie. Bo wiecie, to jest ta wiedza, wiedza i praktyka. Ale posłuchajcie, bez Ducha Świętego Bóg jest daleki. Hmm? Chrystus jest przeszłością. Ewangelia, <clears throat> przepraszam, Ewangelia martwą literą. Czytam, znam słowo, ale ono nie zmienia mojego życia. Kościół jest tylko organizacją i może być świetną organizacją, świetnie zarządzaną, super prosperującą, ale tylko organizacją. Bez Ducha Świętego władza jest panowaniem. Również ta władza w Kościele może być panowaniem, a nie władzą, którą Bóg daje. Bez Ducha Świętego posłannictwo, czyli nasze głoszenie Ewangelii, może być tylko propagandą.
bo nasze życie odstaje od tego, co mówimy. Bez Ducha Świętego wszelki kult jest przywoływaniem wspomnień, bo nie przeżywamy na co dzień bliskości Bożej. Bez Ducha Świętego etyka chrześcijańska jest moralnością niewolników. Mamy nakazy, zakazy i nie jesteśmy w tym wolni, bo nie potrafimy własnymi siłami żyć tak, jakbyśmy chcieli. Bez Ducha Świętego. Jeszcze raz to powiem, bez Ducha Świętego Bóg jest daleki. Chrystus jest przeszłością, Ewangelia martwą literą. Kościół tylko organizacją, władza panowaniem, posłannictwo propagandą, kult przywoływaniem wspomnień, a etyka chrześcijańska moralnością niewolników. Amen. <laughs> I może słyszałeś już tysiąc razy na temat Ducha Świętego. Moim pragnieniem jest dzisiaj, żeby Duch Święty nas dotknął, poruszył, żebyśmy zaczęli żyć tym, co wiemy. Żeby to stało się naszym przekonaniem, naszym zwyczajem, naszym stylem życia. Jaka jest rola matki w narodzinach i wychowaniu dziecka? Jaka jest rola nauczyciela w edukacji ucznia? Pewnie Agatka wie najlepiej. <laughs> Jaka jest rola budowniczego we, przy wznoszeniu budowli? Hmm? Kluczowa, priorytetowa. Bo bez matki nie będzie dziecka. Może idzie nauka i technologie rozwijają się mocno, ale jednak bez matki nie będzie dziecka. Ja wiem, że ojca rola też jest duża, <laughs> ale wiecie, ktoś, ktoś to dziecko przez te dziewięć miesięcy musi nosić. Gdzieś musi się rozwijać. Nie ma nauki, kiedy nie ma nauczyciela. Mówimy o samokształceniu, ale nauka z nauczycielem, który dzieli się twoją wiedzą, swoim doświadczeniem, to zupełnie inny level. Nie będzie budowli bez budowniczego. Pewnie też jest wielu samouków, ale skądś tą wiedzę biorą. I tak samo jest z Duchem Świętym. Z Duchem Świętym w życiu każdego z nas i w życiu Kościoła. Hmm? Bez Ducha Świętego nie ma wierzącego i nie ma Kościoła. Nie ma prawdziwego życia. Mamy wiedzę, mamy chęci. Bez Ducha Świętego mówię. Znamy Słowo, ale nasze życie jest jakieś takie sobie, takie nijakie. Jeszcze raz powtórzę, że to dotyczy życia każdego z nas, ale też życia Kościoła, życia ciała. Tam, gdzie nie ma ducha, nie ma życia. List do Rzymian, ósmy rozdział, pięć do dziewięć. Bo ci, którzy są według ciała, kierują się tym, co cielesne, a ci, którzy są według ducha, tym, co duchowe. Chcemy być duchowi. Bo to, ku czemu dąży ciało, sprowadza się do śmierci, a to, ku czemu dąży duch, do życia i pokoju. Stąd cielesne dążenia są przeciwne Bogu. Nie poddają się one prawu Boga, nawet nie są w stanie. Ci zaś, którzy są według ciała, Bogu podobać się nie mogą. Wy natomiast nie jesteście w ciele. Amen. Lecz w duchu, a jeśli tylko Duch Boży w was mieszka. Kto zaś nie ma Ducha Chrystusa, ten do Niego nie należy. Bez Ducha Świętego nie ma ani pojedynczego chrześcijanina, ani Kościoła jako całości. I o Duchu Świętym można by było mówić godzinami, może nawet dłużej. A chciałabym poruszyć tylko trzy takie aspekty odnoszące się do naszego życia. Duch Święty daje moc do życia i służby. Czy możesz na to powiedzieć amen? On wzbudza nas to nowe życie. Jak wzbudził Jezusa Chrystusa z martwych, tak wzbudził naszego ducha do, do nowego życia. I popatrzmy nawet na Pana Jezusa. Następnie Jezus pełen Ducha Świętego wrócił z nad Jordanu. A co się działo w Jordanie? Przyjął chrzest i zstąpił na niego Duch Święty. I wiedziony przez Ducha chodził po pustyni, gdzie przez czterdzieści dni diabeł poddawał go próbie. A potem Jezus zawrócił w mocy Ducha do Galilei, a wieść o nim rozniosła się szeroko po okolicy. On zaś chwalony przez wszystkich nauczał w miejscowych synagogach. Jeśli Pan Jezus potrzebował Ducha Świętego, to ile bardziej my. Żeby móc stawić czoła pokusom, przeciwnościom, Pan Jezus potrzebował Ducha Świętego. W środę mówiliśmy o tym, że własnymi siłami niedaleko zajdziemy, że może nam się uda walczyć jeden grzech, ale jest kolejny, z którym nie daje rady. I tylko z pomocą Ducha Świętego możemy być wolni. Pan Jezus otrzymał moc do rozpoczęcia służby. Patrzcie, co tutaj pisze. Zawrócił w mocy Ducha do Galilei, a wieść o nim rozniosła się szeroko po, po okolicy. W mocy Ducha zawrócił do Galilei.
A czy wiecie, że wzięcie tej mocy nakazał Pan Jezus swoim uczniom? Powiedział, otrzymacie moc Ducha Świętego, kiedy na was zstąpi i będziecie mi świadkami. Tu w Jerozolimie, w całej Judei, Samarii i aż po najdalsze krańce ziemi. Jeśli Pan Jezus tak powiedział, to bez Ducha Świętego nasze głoszenie będzie tylko propagandą. I możemy w tym być dobrzy, bo potrafimy się w taki świecki sposób wykształcić, mówić pięknie, przekonująco. Handlowcy też tak potrafią. Potrafią nam sprzedać <laughs> rzeczy nawet, których nie chcemy i nie myśleliśmy, że je potrzebujemy. I możemy się tego nauczyć. Ale bez Ducha Świętego to nie jest to samo. To jest tylko propaganda. A Pan Jezus powiedział, weźcie Ducha Świętego i idźcie. Inny aspekt działania Ducha Świętego w naszym życiu to to, że Duch Święty daje nam możliwość ponadnaturalnej posługi, służby, działania. I to tylko Jego kwestia. Czy zgodzisz się, że życie chrześcijanina nie może się ograniczać do takiej naturalnej posługi? Tylko do tego, co jesteśmy w stanie zrobić jako ludzie? Bóg przygotował dla nas coś więcej. Dał nam Ducha Świętego, który działa w ponadnaturalny sposób również przez nas. Bo chociaż żyjemy w ciele, nie walczymy według ciała. Narzędzia naszej walki nie są cielesne, a jednak za sprawą Boga mają moc burzenia warowni. Nimi też burzymy wrogie zamiary i wszelką zuchwałość podnoszącą się przeciwko poznaniu Boga. Nimi zniewalamy każdą myśl do posłuszeństwa Chrystusowi. No i jak tutaj żyć tylko w taki człowieczy, ziemski sposób, jak mamy walczyć ze zwierzchnościami, z duchowymi istotami? Musimy mieć ponadnaturalną moc, ponadnaturalne poznanie, duchowe, duchową głębię, duchowe oczy, duchowe uszy. Takie cielesne życie w wykonaniu chrześcijanina nie zaprowadzi nas tam, gdzie byśmy chcieli. Będziemy skazani na fiasko, bo będziemy własnymi siłami walczyć, grzebać się, wydobywać, znowu upadać i tak w kółko. A nasza walka nie toczy się przeciwko krwi i ciału. Walczymy ze zwierzchnościami, z władzami, z zarządcami ogarniającej świat ciemności, z niegodziwymi zakusami duchowymi sił na wysokościach nieba. Czyli nie walczę z żadnym człowiekiem tutaj na ziemi, ale z siłami ciemności. Do tego potrzebuję ponadnaturalnej mocy i czego jeszcze? Duchowego uzbrojenia.
Pamiętacie list do Efezjan, który mówi o duchowej zbroi, która ma być kompletna? Ja nie będę tego przytaczać, bo tak jak mówię, my wiele wiemy, <laughs> wiele wiemy, ale czy używamy tego na co dzień? Czy żyjemy w tym? Czy chodzimy z Duchem Świętym na co dzień? Czy Jego moc przejawia się przez nasze życie, przez nasze działania, przez nasze słowa, przez każdy gest? Jeszcze jedno. Niezwykłym wyposażeniem chrześcijanina są dary Ducha Świętego. Tutaj to już jest top tego ponadnaturalnego chodzenia na ziemi tutaj. Przeczytam z pierwszego listu do Koryntian, dwunasty rozdział, wersety siedem do jedenastu. W każdym zaś dla wspólnej korzyści w jakiś sposób przejawia się duch. Jeden za pośrednictwem ducha otrzymuje słowo mądrości. Czy chciałbyś tego? Chciałbyś mieć słowo mądrości? Czyli ktoś przychodzi do ciebie, a ty mu mówisz niesamowite rzeczy, których sam byś nie wymyślił, które Duch Święty włoży w twoje usta. I czytam dalej. Drugi w podobny sposób otrzymuje słowo poznania. Wiesz o czymś, czego nie jesteś w stanie się dowiedzieć w taki naturalny sposób. Objawia ci to Duch Święty. Jednemu Duch daje wiarę. Czy pragniemy mieć wiarę? Drugiemu ten sam Duch udziela darów uzdrowień. Chciałbyś uzdrawiać? <laughs> Położyć na kimś ręce i on będzie zdrowy? Przez jednego przejawia się moc, przez drugiego proroctwo. Przez je, jeden potrafi rozpoznawać dru- duchy, drugi mówi różnego rodzaju językami. Kto inny z kolei potrafi je wyłożyć, a wszystko to sprawia jeden i ten sam duch, darząc każdą osobę tak jak chce. Czy to nie jest niesamowite? Czy nie pragniecie tego, żeby tak było pośród nas, że jeden ma słowo poznania, drugi mądrości, jeden języki, drugi wykłada proroctwo, wiarę niesamowitą, że my już wszyscy nie jesteśmy w stanie uwierzyć, że będzie dobrze, a jest ktoś wśród nas, kto, komu Duch Święty daje taką wiarę, że on mówi, tak będzie, bo Bóg jest z nami. Czy pragniesz tego? I jeszcze jeden aspekt tego, że Duch Święty jest tutaj na ziemi. Duch Święty to żywe oczekiwanie na powtórne przyjście Jezusa Chrystusa. Czy możesz na to powiedzieć amen? <laughs> Możemy oczekiwać i tak sobie siedzieć i rozmyślać, i chodzić, ale Duch Święty to żywe oczekiwanie. Związek Chrystusa i Kościoła w Biblii został przyrównany do, re- do relacji oblubieńca i oblubienicy. Czy pamiętasz jakieś swoje pierwsze zauroczenie miłosne? <laughs> Czy siedziałeś wtedy tak spokojnie i czekałeś, co będzie dalej? Czekałaś? Czy ze wszystkich sił chciałeś zadowolić tą drugą stronę? I czekałeś z niecierpliwością aż na kolejne spotkanie, na, na kolejne, nie wiem, nawet spotkanie spojrzeń. Paweł mówi, nie przeczę, jestem o was zazdrosny, tak mówi do Koryntian, Bożą zazdrością. Poślubiłem was bowiem z jednym mężem, aby postawić przed Chrystusem czystą dziewicę. I jedną z żywotnych potrzeb Kościoła jako oblubienicy Chrystusa jest podtrzymywanie i odświeżanie wciąż na nowo tej relacji i tego oczekiwania na, na przyjście naszego Pana. Na pewno pamiętacie przypowieść o pannach. Było pięć mądrych i pięć głupich. I ktoś kiedyś powiedział, że to jest obraz Kościoła pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. pięćdziesiąt procent będzie tych, którzy napełnieni Duchem Świętym oczekują i nie mogą się doczekać i pragną i wylewają się z nich wody żywe. A pięćdziesiąt procent wygasi swoje lampy i powie, jakoś to będzie. Przecież się nawróciłem. Przecież nie jestem taki zły. <laughs> Tamten jest gorszy, ten celnik, co tam stoi. <laughs> Nie no, Marka pokazała mnie. To tak sobie machnęłam, <laughs> przepraszam. Ale znam gorszych. Przecież powiedziałeś, Panie Jezu, że jeśli ustami wyznam, że Jezus jest Panem, to będę zbawiony. Ale w jakim stanie stanę przed moim Panem, przed oblubieńcem, którego kocham, na spotkanie, z którym nie mogę, które spotkania, z którym nie mogę się doczekać. Czy jest to dla ciebie ważne? Wiecie, że wszędzie, gdzie Duch Święty jest, można słyszeć takie pragnienie. I przeczytam z objawienia Jana. A Duch i Panna Młoda mówią, przyjdź. Kto słyszy, niech powie, przyjdź. Każdy, kto jest spragniony, niech przychodzi. Kto chce, niech napije się wody życia za darmo. Duch Święty jest nam potrzebny, żebyśmy mogli ciągle stać i mówić, Panie Jezu, przyjdź, jestem gotowa. I nawet kiedy mam pługopiaskarkę przed sobą, to, to nie jest czarna rozpacz. Jest jakaś niewiadoma, ale wiem, że spotkam się z tym, kogo kocham i kto mnie kocha, kto mnie wybrał.
Kto mnie ochrania. I czas jest w Jego rękach i decyzja o tym, kiedy odejdę, jest w Jego ręce. Nic nie jest w stanie tego zmienić. Czego pragniesz dzisiaj? Żyć z duchem czy bez ducha? Czy pragnę dzisiaj, żeby moje życie było świadectwem mocy, świadectwem wierności, świadectwem pokoju, świadectwem radości takiej, którą daje tylko Duch Święty? Wiecie, tak sobie postanowiłam, że to słowo dzisiaj będzie krótsze, a zamysł mam taki, żebyśmy stanęli i zaczęli uwielbiać Boga i pozwolili Duchowi Świętemu poruszać się tutaj, napełniać nas, dotykać, podnosić, przemieniać. Czy pragniesz tego? Czy możesz stanąć dzisiaj i powiedzieć: przyjdź, Panie. A w ostatnim dniu, a w ostatnim wielkim dniu święta Jezus stanął i głośno zawołał: jeśli ktoś pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Kto wierzy we mnie, jak głosi Pismo, z jego wnętrza popłyną rzeki wody żywej. To zaś powiedział o, o duchu, którego mieli otrzymać ci, którzy w niego uwierzyli. I jeszcze jeden fragment z Ewangelii Łukasza. I ja wam mówię, proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Pukajcie, a otworzą wam. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, a kto szuka, znajduje, a kto puka, temu otworzą. Który z was ojców, gdy syn poprosi o rybę, zamiast ryby daje mu węża? Albo gdy poprosi o jajko, daje mu skorpiona? Skoro więc wy, chociaż źli jesteście, umiecie dobre dary dawać swoim dzieciom, o ileż bardziej Ojciec z nieba da Ducha Świętego tym, którzy Go proszą. Czy pragniesz dzisiaj? Duch Święty nie jest głuchy, Bóg nie jest głuchy, Jezus. Skoro Pan Jezus powiedział, że da Ducha Świętego tym, którzy Go proszą, to da, bez wypominania. Jeśli w jakimś najmniejszym nawet aspekcie to słowo dzisiaj cię poruszyło, to chcę nas zachęcić, żebyśmy stanęli i uwielbiali Boga, po prostu uwielbiali. A Duch Święty przyjdzie. A Duch Święty przyjdzie i będzie poruszał się między nami. Żebyśmy mogli być jak te mądre panny.
Żeby nasze życie było świadectwem, żebyśmy nie własnymi siłami walczyli z naszymi grzechami, ze starą naturą i ciągle coś wyłazi. Duch Święty da nam moc. Daje nam moc każdego dnia do zmiany, ale te wody rzeki żywej muszą się wylewać z wnętrza. Muszą. Jeśli pragniemy, żeby ten Kościół się zapełnił, jeśli pragniemy, żeby nasze otoczenie się zmieniało, nasi bliscy się nawracali, to musimy być pełni Ducha Świętego, bo naszymi własnymi siłami pewnie się już przekonaliście, że niedaleko zajdziemy, bo jeden dzień jest super i ja jestem super, a w drugi dzień klapa. Jestem antyświadectwem, nie nadaję się do niczego, ale tylko z mocą Ducha Świętego to może wyglądać zupełnie inaczej. Czy pragniesz, żeby tutaj objawiały się dary Ducha Świętego w tej społeczności? Jeśli pragniesz, to wołaj dzisiaj do Pana, uwielbiaj Go. Powiedz: Panie, jestem gotowa, jestem gotowy. Amen. Powstańmy, już nie będę gadać, bo mówiłam, że będzie krótko.
Kochany Ojcze, potrzebujemy Twojej odwagi, Panie, żeby wchodzić w te miejsca.